Skulony przy drzwiach stary stał się czujny. Nie miał jeszcze okazji słyszeć tego imienia na Sewastopolskiej. Nie imienia nawet, a przezwiska. Tak jak z niego samego nie był żaden Homer, tylko najpospolitszy Nikołaj Iwanowicz. Imieniem greckiego autora mitów obdarzono go dopiero tutaj na stacji, a to przez jego niespożyte zamiłowanie do wszelkich opowieści i plotek. To wasz nowy brygadier, zwrócił się pułkownik do strażników, którzy z posępną ciekawością przyglądali się barczystemu przybyszowi w kewlarze i ciężkim hełmie. Ten, lekceważąc etykietę, odwrócił się do nich obojętnie plecami. Zdawało się, że tunel i umocnienia interesowały go znacznie bardziej niż przydzieleni mu ludzie. Kiedy jego nowi podwładni podchodzili, żeby się przywitać, ściskał im wyciągnięte dłonie, ale sam się nie przedstawiał. Kiwał głową w milczeniu, zapamiętując kolejne imiona, i dmuchał im w twarz dymem papierosowym, wyznaczając dystans. W cieniu uchylonej przyłbicy martwo, mętnie pobłyskiwała obwiedziona bliznami, przypominająca otwór strzelnicy szczelina oka. Ani wtedy, ani później żaden ze strażników nie śmiał nalegać i minęły już dwa miesiące, odkąd nazwali go po prostu brygadierem. Przyjęli, że stacja wykosztowała się na jednego z tych drogich najemników, którzy nie mają przeszłości ani imienia. Hunter. Homer bezdźwięcznie miął w ustach to dziwne słowo. Bardziej niż do człowieka pasuje do owczarka środkowoazjatyckiego. Ledwo dostrzegalnie uśmiechnął się do siebie. A więc pamięta jeszcze, że były kiedyś takie psy. Skąd to się wszystko bierze w jego głowie? Rasa psów do walki ze skróconym ogonem i uciętymi przy samej czaszce uszami. Wszystko, czego potrzeba. A to imię, kiedy powtórzył je sobie wiele razy, zaczęło mu się zdawać nieuchwytnie znajome. Gdzie on mógł je słyszeć? Niesione przez niekończącą się rzekę plotek i bajdurzeń, o coś się kiedyś zaczepiło i osiadło na samym dnie pamięci i pokryło się już grubą warstwą mułu, nazwami, faktami, pogłoskami, liczbami, wszystkimi niepotrzebnymi informacjami o życiu innych ludzi, których Homer z taką ciekawością słuchał i które tak usilnie starał się zapamiętać. Hunter.
A może to recydywista, za którego głowę Hanza wyznaczyła nagrodę? Stary rzucił na próbę kamień w głębiny swojej sklerozy i nasłuchiwał. Nie, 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 to nie to. Stalker? Raczej nie. Dowódca polowy? Bliżej. Oj, to chyba nawet legendarny. Homer jeszcze raz zerknął ukradkiem w beznamiętną, jakby sparaliżowaną twarz brygadiera. To jego psie przezwisko dziwnie mu jednak pasowało. Potrzebuję dwóch ludzi. Wezmę Homera. Zna okoliczne tunele. Nie odwracając się w stronę staruszka i nie pytając go o zgodę, ciągnął brygadier. Jeszcze jednego możecie dać. Według waszego uznania. Gońca, kuriera. Wychodzę już dzisiaj.